Dzień dobry. Wszystko wskazuje na to, że sezon podlodowy w tym roku będzie wyjątkowo długi. Aktualnie mamy odwilż, drugi dzień plus jeden stopień, ale już pojutrze w nocy minus dwanaście. Inna woda. Pora spróbować czegoś innego. Sprawdzałem jakieś trzydzieści minut temu, wywierciłem jakieś dwadzieścia dziur, mniej więcej. I teraz po kolei, po cichu będę sprawdzał każdą, z nadzieją, że gdzieś znajdę jakieś ryby. Wziąłem ze sobą dwie wędki. Malutką blaszkę i klasyczną mormyszkę. Ochotkę mam w plecaku za sobą. Zobaczymy, czy coś się wydarzy. Pierwsza warstwa lodu ma około dziesięć centymetrów, ale na niej jest około dwa trzy centymetry zmarzniętej wody, która niestety pęka pod gumiakiem. Tutaj jest jeszcze spoko, znacznie więcej jest kawałek wcześniej. Ale może jakoś to będzie. Nic się nie dzieje, lód jest na tyle gruby, że wszystko będzie dobrze. Zaczynam tam, gdzie wywierciłem pierwszą dziurę. Właśnie tak się chodzi po tym lodzie, po cichu. Woda jest bardzo, bardzo płytka, jakieś półtora metra. Mam nadzieję, że ryby nie uciekną gdzieś daleko. Gdzie ja to wierciłem? Chyba tutaj. Zacznę od malutkiej blaszki. Oj. O, spadło. Nie chcę wyciągać tego skruszonego lodu, który jest w przeręblu. Nie chcę płoszyć tych ryb, jeżeli tutaj są. W tym sezonie nie złowiłem jeszcze ani jednego okonia. Mam nadzieję, że dzisiaj w końcu uda się to zmienić. Wiem, że na tej wodzie sporadycznie, bo sporadycznie, ale jednak się zdarzają. O, chyba było stuknięcie. O, szty. No było, było. Cały czas siedziałem na wodzie, która ma pięć metrów. Tutaj mamy jakieś metr trzydzieści. Ciężko przywyknąć, że ta blaszka to może być nie najlepszy plan, ale w razie czego mam ze sobą drugą wędkę z mormyszką. Mam ochotkę. Będziemy kombinować. Chociaż jedną rybę z lodu złowić na blaszkę, tak jak się łowi w całej Polsce. Może i u nas się uda. Zabrałem ze sobą bardzo mało sprzętu, mam dwie wędki, plecak, w plecaku trochę gratów, ochotkę, trochę jokersa. Jakoś to będzie. Oż ty, zapomniałem jokersa dosypać. Oto mam tylko tyle. No cóż, tutaj jest bardzo płytko, nikt nie będzie używał zanętnika. Dobra, jakoś tam doleci do dna. Może wystarczy? Trzeba oszczędzać, co? Pozbieramy jeszcze te resztki. Dobra, niech tam leci do dna. Niech nam wabi ryby. A skoro zanęciłem jokersem, to spróbuję na ochotkę, na mormyszce. Z nadzieją, że są tutaj okonie. Albo w ogóle, że są ryby. Na mormyszkę już złowiłem wszystko, chyba, co się tylko dało na lodzie. Tutaj przynajmniej nie będzie problemu z dojechaniem do dna. <laughs> Metr trzydzieści wody, szału nie ma. Przynajmniej tego jednego okonia z lodu w sezonie to wypada złowić. Niestety pomimo nęcenia nie wydarzyło się absolutnie nic. Sprawdziłem jeszcze siedem albo osiem innych dziur. Nie dzieje się nic, co prawda przeleciałem to na szybko z blaszką.
Ale życia nie widać. Idę na sam koniec. Chciałem tego <laughs> trochę uniknąć, bo tam lód jest zdecydowanie najcieńszy, bardzo blisko odpływu. Ale nie widzę alternatywy. Niestety. Wygląda na to, że tutaj po prostu nie ma ryb. Prawdopodobnie miałem jedno branie na blaszkę na samym początku, ale pewien nie jestem. Dziurę mam już wywierconą dosyć dawno. Zobaczcie, jak się zapadam co krok. <laughs> Nie fajnie. O, tu jest trochę lepiej. A tu będzie gorzej. O właśnie. Trudno. Zobaczymy, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że ryb tu będzie mnóstwo. Albo chociaż jedna. Już by było całkiem nieźle. I po cichutku zobaczymy. Jeżeli gdzieś te ryby mają być, to muszą być tu. Nie ma chyba innej opcji. Nie mam innego pomysłu. Tutaj jest całkiem głęboko. Liczę na to miejsce. Przez pięć minut na blaszkę nawet nie powąchało. Zobaczmy na mormyszkę. Z pojedynczą ochotką. Branie było. Uhuhu, to było branie bankowo. Stukają. Specjalnie nie zacinam, chciałem wam pokazać. Mega delikatnie, ale ryba. Z pewnością ryby. Wyglądało jak brania bardzo, bardzo małych ryb. Ale najważniejsze, że ryb. Nie do zacięcia. Musimy coś... Już nie ma ochotki. Jacie. Ryby znalazłem w końcu. Ten film do tej pory z pewnością jest jeszcze dosyć krótki, ale musicie mi uwierzyć, że jestem już tutaj prawie dwie godziny. Chcę chociaż jedną tę rybę wyciągnąć, zobaczyć jaki to gatunek. Rany, jak delikatny. Jest. Nie taka najmniejsza. Oby okonek, oby okonek. Płoteczka. Może być, może być, może być, może być. W końcu ryba. Ha, udało się. Ha, a może nawet wzdręga? Ciekawa sprawa. Mhm, tylko wypuszczę cię tu, to będzie nieszczęście, a jak wstanę i pójdę gdzieś indziej, to też sobie ryby spłoszę. Dobra, musisz wrócić tu. Mniejsze ryzyko, chyba. Specjalnie nie wygrzebuję lodu z przerębla. Nie chcę płoszyć ryb. Cały czas stukają, ale to jest tak delikatne. Nie byłem pewien, czy jest ryba taka duża. <laughs> Uj, ja cię kręcę. Ale malizna. <laughs> Ale jest druga ryba. Nawet nie, nie dokładam ochotki. Łowię na te resztki. Zobaczymy. Chcę skorzystać, póki się coś dzieje i dowiedzieć się, czy jest tutaj coś większego. Ale jakby na to nie patrzeć, cel osiągnięty. Ryba złowiona, chyba było stuknięcie. O, mi się ręce trzęsą. Nie ma tego złego, przynajmniej nie trzeba przynętą pracować za mocno. Jest. Troszkę lepsza, a może nie. <laughs> Płotecki. Zasuwaj.
Bez nęcenia, bez jokersa, nawet bez ochotki na mormyszce. Coś się dzieje. Wiem, że to trochę mniejsze ryby niż ostatnio, ale najważniejsze, że je znalazłem. Myślę, że przy tym, co się tutaj dzieje, nawet nie ma sensu rzucać jokersa, bo one mi to wyjedzą w trzy sekundy. Zaraz zrobię coś troszkę innego. Ta ochotka mi za szybko spada z haczyka. A, zrobię to od razu. Wyciągnąłem pineczki, powinny być w formie, o, aż w za dobrej są. Wezmę kilka, dosłownie. O, trochę dużo, kilka. Wybiorę sobie czerwoną, bo się wysypało ich dużo. Czerwoną, może być. Zamknę, żeby nie wszystkie uciekły. Takie doładowane opakowanie się trafiło. I na mormyszkę założę pineczkę. Mam pewną obawę, że to przenęciłem tymi pinkami. Nic się nie dzieje. Albo pinka to jest zły pomysł. Mam jeszcze tej ochotki dużo, w razie czego. Najważniejsze, że cokolwiek się zaczęło dziać. Takie małe ryby mogły się bardzo, bardzo szybko gdzieś przesunąć, niezależnie od tych moich pinek. Ale tego się nie dowiemy, co się stało. Albo pinka to jest dla nich za duża przynęta, a to by było nie za dobrze. Nie, wrócimy do ochotki, zobaczymy, czy są ryby w ogóle. Ewidentnie coś im nie pasuje w pince, albo już ich nie ma. Któraś z tych opcji. Oszty, ochotka spadła. Niedobrze. Chcę zobaczyć, czy są tutaj ryby nadal, czy będzie trzeba je gdzieś gonić. Ale wiele wskazuje na to, że będziemy je gonić. O, pusto. No ale z takim refleksem Tomek to <laughs> może być ciężko coś zaciąć. <laughs> Czas reakcji dwa dni robocze. A poczekam, aż stuknie trochę mocniej, bo nie do wcięcia. O, to było ładne, ale pusto. O kurczę, ciekawe się wylosowało. Jest całkiem spora możliwość, że zaraz zrobię coś nie najmądrzejszego. Nie żeby rzeczy, które robiłem do tej pory, były wyjątkowo uch, odpowiedzialne. Ale zaraz chyba zrobię jeszcze coś gorszego. Noż kurde, nie do zacięcia. Tam już na pewno nie ma ochotki. Nie ma szans. Pewnie, pusty haczyk. Zrobimy inaczej. Leży tu jakaś jasna pinka, założymy taką jasną. Jednak to, że ochotkę mi ściągają z haka, to nie najlepiej. Dobra, dojechałem do dna i zrobimy tak, żeby to było ze dwa trzy centymetry nad dnem, do dziesięciu w porywach. Niech to chwilę tak zaczeka, a ja jeszcze przemyślę, co chcę zrobić, żebym tego nie spaprał do reszty. Popróbowałem jeszcze chwilę tą pinką, nic się nie wydarzyło. Widzę, że ktoś tutaj wchodził, nie? To czyli się da wejść.
Lód jest gruby, ale w tym miejscu nie jest taki czarny jak w innych miejscach. Widać tutaj odpływ. No cóż, zobaczymy. Stoję, więc nie jest najgorzej. Oczywiście kolce mam. No w takim razie wywiercimy jeszcze gdzieś tutaj. I chwilę zaczekam, aż te ryby wrócą, bo na pewno je spłoszę. Może być. Dzisiaj mamy piękną pogodę. Nie wiem, jak to działa w wędkarstwie podlodowym, ale piękne słońce, plus dwa stopnie. Wcześniej dosyć mocno wiało, ale przestało. Nawet nie mam kombinezonu. Jest całkiem przyjemnie. Mój zestaw sobie tutaj spokojnie leży, czeka na lepsze czasy, aż te ryby trochę się uspokoją. Zmiana planu numer sto siedemnaście dzisiaj, takie zupełnie w moim stylu. Przejdę się od tych wierconych dziur, gdzieś wzdłuż linii brzegowej, dosyć blisko trzcin, tam gdzie zaczyna się robić jakkolwiek głębiej. Z blaszką. Zobaczymy, może te ryby gdzieś tam są. A się niefajnie po tym chodzi, no. <laughs> Wolałbym nie hałasować. A w tę dziurę, z której złowiłem kilka ryb, wrzuciłem trochę jokersa, zapomniałem powiedzieć. Dosłownie minuta na miejscówce, jeżeli nic, lecę dalej. Nie ma tego złego, nie biorą, ale przynajmniej szybko idzie. W nosie mają. Jeszcze trochę tych odwiertów zrobiłem. Trochę czasu jest. Może tutaj. Ja wierzę, gdzieś muszą być. Ostatnie cztery okonie w naszym okręgu. Gdzieś się na pewno chowają. Daleko już nie ma. Noż kurde, chociaż jeden. Blaszkę prowadzę na bardzo różne sposoby, ale absolutnie nic się nie dzieje i zaczynam też wątpić, czy za pierwszym razem rzeczywiście miałem branie. Ostatnie miejsce do sprawdzenia. Nerwowo tu. Nie dzieje się. Wracamy do planu A. Zobaczymy przy samym odpływie. Może tutaj będzie szaleństwo. Gdzieś musi być, nie? Na tej wodzie są ryby. A przynajmniej były. Zaraz chyba zmienię troszkę podejście, skoczę po zanętę i zrobimy to od A do Z, tak jak się powinno. I chyba dokładnie tak zrobię i zostaniemy już w tym miejscu. Skoro się da, to spróbujemy tu. Do tego chodzenia i załamującego się lodu nie mogę przywyknąć. Wiem, że pod spodem jest gruby i bezpieczny, nie? Ale... O, tu jest spoko. Mimo wszystko wygląda to nie najciekawiej.
Opa, branie było akurat. Akurat jak szedłem. Było nie dotykać tej wędki, Tomek. Dać tej rybie wzi... Jest. Dać tej rybie wziąć jak brała. Ole malizna. Ale ryba jest. O, bidoku, mogłeś tu wisieć chwilę. Opa. E, ale zaczniemy. Oj, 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 niepotrzebny hałas. Zrobimy to troszkę inaczej. Skręcę podpórkę, tak jak być powinna. Postaram się zrobić to wszystko już w miarę cicho. Jakkolwiek cicho. To niepotrzebne, to niepotrzebne. Mam trochę metod miksu po dziwnym łowieniu na metodę. Klei się całkiem nieźle. Zrobię taką kulkę. Tutaj jest na tyle płytko, że używanie zanętnika nie ma sensu. Na pewno mi to trochę zasmuży, ale spróbuję to dosyć mocno ścisnąć. Spadło w pionie, jako tako. Ręce umyjemy śniegiem, tak jak się powinno. I wrócę po resztę rzeczy i myślę, że teraz coś się zacznie dziać. Dwie ochotki założone na małą mormyszkę. Zobaczymy, czy teraz będzie czyste szaleństwo. Tutaj mamy około dwóch metrów wody. Zdecydowanie najgłębiej. Jedziemy. O, coś próbuję delikatnie. Czyli ryby są. Bliskość tego odpływu ma jedną zaletę. Tutaj jest trochę głośniej, więc aż tak nie będę tym rybom przeszkadzał. Pusto. Uch. Ale ładniejsze branie, całkiem mocne. Nie wiem, czy tutaj spławik by nie był lepszą opcją, ale może następnym razem. Za chwilę będą mega mrozy, także jeszcze trochę z tego lodu połowimy. Znowu pusto. O, mega delikatnie. Obawiam się, że będę zmuszony łowić na pinkę, mimo że znacznie, znacznie więcej dzieje się na ochotkę, to ona bardzo szybko znika z haka, a pinka długo, długo zostanie. Jest. Nie, spadła. Poczułem ją. Oż ty. Na pineczkę. Brań mniej, ale to przynajmniej było wyraźne. No cóż, jedziemy dalej. I nie ma, no nie, no nie. Aaa! Irytujące się to robi. Te ryby tutaj stukają co chwilę. Co chwilę. Ale żeby coś wciąć, to graniczy z cudem. O, jest. Cofam wszystko, co mówiłem, ale nie ma się co dziwić, że mam problemy z wcięciem przy tych rozmiarach ryb. Ale najważniejsze, że są. Pierwszy raz udaje mi się tutaj złowić jakieś ryby z lodu. Próbowałem rok temu, nic. W tym roku cokolwiek. Hopa. Dobrze to już było, pora na głupie pomysły. Trzy pinki na mormyszce. Zobaczymy tak. I odłożę tę wędkę. Niech sobie tak leży. Zobaczymy, czy trafi się coś lepszego. Tylko trafić przez lód. Ciekaw jestem bardzo, czy uda się dzięki temu wyselekcjonować cokolwiek lepszego, bo póki co, no brań mnóstwo, tylko nie o to nam chodzi. Podniesione dosłownie tyle nad dnem. Zobaczymy, co na to ryby. Odszedłem na pół sekundy. Już wędką bujało. No nie! Wróć! Wróć!
Jeszcze coś się dzieje? No nie ma. Oż ty. Dzięki temu uda się zrobić cokolwiek lepszego. Jest zanęcone method mixem. Było trochę Jokersa. Mam nadzieję, że tu się wkręcą ryby. Coś próbuję. Ale to tak delikatnie, że aż strach patrzeć. No mega delikatnie. Ale zobaczmy. Nie ma. Ach, chyba nie mam pomysłu, jak sobie z tym poradzić. No przecież ładnie bierze. I też nie ma, no. Odgryzę rękę zaraz. Ale nie swoją, czyjąś. Oto już jest duża przynęta, naprawdę duża. No chyba poczekam, aż mi wędkę porwie tym razem. Nie, nie wiem jak to zrobić. Oho, ho, się potwór trafił. Hu, hu, hu. Żebyśmy dali radę. Na trzy pinki. Fiu, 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 jaka wzdręga. <laughs> Przynajmniej wiem, gdzie są małe ryby. Jeszcze będzie <laughs> trzeba zlokalizować te większe. Ale pierwsze ryby z tej wody są. Nęcenie Jokersem nie pomogło. Odcięło ryby, ale też trzy pinki to nie jest najlepsza zimowa przynęta. Nie wiem, czy ja chcę wracać do ochotki i dłubać te maluchy. Ale wypadałoby sprawdzić, czy te ryby w ogóle tutaj są, bo to już z pół godziny bez dotknięcia. Mam jeszcze jeden szalony pomysł, ale to na sam koniec. <laughs> Bo jest to dosyć specyficzne łowienie. A poza tym wymaga ode mnie, żebym się stąd ruszył, a staram się nie chodzić, żeby nie płoszyć ewentualnych ryb, których nie widać. Spróbujemy na ochotkę. Założyłem dwie. Mam nadzieję, że teraz to się ryby odpalą. Tak to jest, jak się próbuje na nowych wodach. Znaczy nie jest to nowa woda w pełni, tylko do łowienia z lodu. Nowa. Trzeba zapłacić frycowe, zanim się znajdzie te ryby. Jeżeli są, to na ochotkę będą strzelały natychmiast. Chyba że nie lubią helikoptera, który właśnie leci. Niestety ryby w nosie mnie mają, więc na chwilę odłożę wędkę, zawieszę mormyszkę te dwa centymetry nad. Już wyciągnę ten lód, bo już mi poważnie przeszkadza. Zobaczymy, może będą chciały na nieruchomą przynętę. Chyba coś skubnęło, ale tak długo nic się nie działo, że możliwe, że już mi się w oczach. A chyba jednak nie. Po robocie? Spróbujemy sprowokować rybę. O, ewidentnie ją sprowokowałem, tylko nie zaciąłem. <laughs> Starzeję się. W nosie mnie masz, nie? Jak mogę zacinać, to tak to nie. <laughs> Wyłączę kamerę, to stuka, to co za oszust. E, no nie do wcięcia to jest. Ech. Trzeba sprawdzić, która godzina. I godzina jest czternasta pięć. Zostało nam godzina czterdzieści maksymalnie. Łowienie takich rybek i jeszcze z dużą trudnością to nie jest hobby mojego życia. Nawiercę jeszcze ze trzy dziury, ale w takich nieoczywistych miejscach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gdyby nie to, że znam tę wodę, to pomyślałbym, że są same małe ryby. Ale wiem, że nie. Woda nie jest duża, więc znalezienie tych ryb nie powinno być wyjątkowo trudne. Coś się tam przygięło. Nie, nie idę. Tyle to nie.
Nawiercę bardzo blisko trzcin. Ze trzy miejsca, może cztery. Najbardziej mi zależy na samym rogu. O, jaki tu gruby lód. O, tutaj tego jest trochę. Jeszcze bardziej w rogu. Ale to ostatnia tutaj. U. Ale tu już dużo lodu nie ma. Dalej nie idziemy. O, wracam na miejsce, a tu branie. I po braniu. Fajnie było. Wiecie, jak mnie kusi? Jeszcze trzy kroki do przodu w stronę odpływu. Ale to jest bardzo zły pomysł. Bardzo zły. Więc tyle to nie. Zestaw z mormyszką wyciągnięty. Spróbuję jeszcze raz z blaszką wszystkie te miejsca obskoczyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Korzystając z tego, że zaraz słońce się schowa, będzie pewnie całkiem zimno. Nie ma to żadnego związku z tym, co robię, ale tak tylko mówię. Nie wiem, co robić. Nie umiem żyć, jak ryby nie biorą. Nawet te wzdręgi brały tylko małe, a tutaj te wzdręgi zdarzają się przepiękne, tylko gdzie one są? Tak samo jak poprzednio. Minuta na miejsce. Nic się nie dzieje. Idziemy dalej. Ostatnia szansa przed tymi bardzo, bardzo dużymi mrozami. Podejrzewam, że tutaj w samym rogu nie ma wody, ale i tak spróbuję. Obstawiam, że jest pół metra. Może nie być. Nie ma. <laughs> Dobra, nawet tu nie próbuję. Zobaczymy tu. Albo zaraz spróbuję, żeby mieć czyste sumienie. Przeszedłem chyba wszystkie dziury, które wywierciłem. Słońce zdążyło się dosyć mocno przesunąć. Nie wiem, czy wierciłem jeszcze coś w tej okolicy, żeby spróbować dla samej zasady. No nie przywyknę do tego chodzenia. Nie ma szans. Obawiam się, że sprawdziłem wszystko. O, tu jeszcze były dziury wywiercone przez kogoś wczoraj. Zobaczmy. Ale obawiam się, że <laughs> okonków w ten sposób nie znajdę. One z pewnością gdzieś tutaj są. Tylko jeszcze nie wiem gdzie. Albo w ogóle gdzie się chowają te większe ryby. Wydawałoby się, że tam, gdzie jest najgłębiej, ale chyba nie. W takim razie zrobimy to tak, że wezmę tego Jokersa, dorzucę. Już bez zanęty, bo to nie pomogło. Niech tam doleci do dna. Na tej głębokości zajmie to jakieś siedemnaście sekund. Być może wkręcą się jeszcze jakieś ryby. Już zwątpiłem, mam trochę lepszą rybkę. Mówiłem, że trochę, nie? <laughs> Malizna. Może być. O, bolesne frycowe dzisiaj, nie? Nie będę łowił na ochotkę. Tych brań było ze trzydzieści. Ta się wcięła sama. Pojedyncza pinka i jedziemy tak.
Może być. Okoń. Ryby brały przez dosłownie trzy minuty. Akurat miałem ważny telefon. Nie za bardzo mogłem wam poopowiadać. Cel udało się, nie? Złowiłem okonia. O, <laughs> chyba o to dzisiaj chodziło. Okoń to okoń. Po co drążyć temat? Ale tych ryb już tutaj nie ma. Po prostu zniknęły. Jeszcze przez jakiś czas próbowałem w ten sposób. O, miknęła tam ryba. Bardzo wysoko tą mormyszką ruszać i te rybki się tu pojawiały. Malutkie, nie? Ale się pojawiały. Tą wędkę już złożę. Koniec tej zabawy, bo mam jeszcze ten jeden dziwny pomysł na sam koniec. Skoro tak dobrze ryby biorą, to głupio by było nie korzystać. Zobaczymy, czy one będą chciały stukać na blaszkę. Może to są małe okonki. Bardzo bym się zdziwił, ale kto wie. No, do blaszki w ogóle nie podchodzą. Dobra, nie to nie. Chodźmy spróbować na koniec tego, co mam w głowie. Proszę się ze mnie nie śmiać. To będzie coś dziwnego. Tylko najpierw muszę zanieść cały sprzęt do samochodu. dziewięćdziesiąt dziewięć procent tej wody jest zamarznięte, ale jest mały fragment, na którym lodu nie ma i właśnie tam planuję się udać. I to, co teraz robię, jest bardzo nierozsądne, podejrzewam. No, ale zobaczmy. Okej. Hop. Łowię z lodu, jakby na to nie patrzeć. Dalej to już chyba nie pójdę. U. Nie, nie, dalej nie idziemy. Nie ma mowy. Jest. Pa! <laughs> Ojeju. No nie o to chodzi. <laughs> Przepraszam, gościu. Nie tak chciałem. Liczyłem jednak na trochę większe. Cały czas łowię z lodu. Ale strach zrobić krok dalej. Chciałem złowić okonia na blaszkę? Złowiłem. Nikt mi nie powie, że nie. To był jeszcze głupszy pomysł niż się spodziewałem, ale złowiłem okonia, więc chyba było warto, nie? Nie, chyba nie. Poważnie to chyba nie. Trudno. Frycowe zapłacone, ale wiem, że są ryby i wiem już, gdzie tych większych nie szukać. A może następnym razem, a przed nami tych mrozów jeszcze naprawdę, naprawdę dużo. Być może będzie lepiej. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.